Wygłasza przedmowę, więc chwilkę.
They were based in Afghanistan.
Spadł pilot. Yy, przez chwilkę Wam pokażę, później.
We delivered justice to bin Laden,
We're landing. We're landing in the airport, but it can't move. And then and the phone's dead because I put flat in the.
Elo, elo, ja mam na imię Kasia i witam Cię na moim kanale. Razem z moją rodzinką mieszkam pod Chicago. Jeśli interesuje Cię tematyka U S A, zostań z nami dłużej i wciśnij subskrypcję, żeby być na bieżąco. No to co? Lecimy!
Bin Laden and Al-Qaeda, September eleventh, two thousand one.
Kochani, przerwano wiadomości wszystkie. Prezydent Biden wygłasza przedmowę, więc chwilkę.
They were based in Afghanistan.
Spadł pilot. Yy, przez chwilkę Wam pokażę, później Wam powiem, o czym była ta dyskusja.
We delivered justice to bin Laden on May second, two thousand eleven, over a decade ago. Al-Qaeda was decimated. I respectfully suggest you ask yourself this question. If we'd been attacked on September eleventh, two thousand one from Yemen instead of Afghanistan,
Elo, elo, witam Was, kochani, bardzo serdecznie. Tutaj prezydent Biden właśnie mówi, że już wszystkie wojska amerykańskie e, są wycofane z Afganistanu. Ja mam nadzieję, że to się wszystko dobrze skończy. No i że nie będzie tak jak e, po nine eleven, ale no nigdy nic nie wiadomo. Ogólnie prezydent Biden jest krytykowany przez demokratów i republikanów, że niestety, ale nie podjął takich działań, jak powinien i powinien wycofać może wojska już nawet w maju, więc zobaczymy, jak to się wszystko ułoży. A tutaj pokazuję Wam, co właśnie grillowałam żeberka yy, wczoraj. Zobaczcie, po prostu bajeczka.
Wieczór we wtorek. Miałam być już dawno spakowana, ale pracowałam dosyć długo. Zaraz Wam pokażę, co, ile par czego biorę. Wyjeżdżamy, wylatujemy na pięć dni pełnych, sześć niepełnych, że tak powiem. Więc zobaczycie, co biorę dla siebie i chłopaków. James pakuje się osobno. To zaczynamy. Tak w szybkim skrócie ja pakuję się, mam zasadę taką, że jeżeli jedziemy na przykład na pięć dni, to zawsze potrzebuję co najmniej trzech bluzek, bo jedną bądź dwie z tych bluzek wynoszę jeszcze innego dnia. Tutaj w tym resorcie, gdzie jesteśmy, mało tego, że mamy super pokoje, to nie jest taki hotel, tylko to jest tak jakby wakacje, takie rentals, timeshare, nie wiem, jak Wam to dokładnie powiedzieć po polsku. Tutaj jest też pralka i suszarka. Zawsze można więc coś przeprać, ale ja wzięłam wystarczająco rzeczy, chociaż wydawało mi się mało i mam do tego jeszcze właśnie trzy bottoms, czyli do tych trzech bluzek mam trzy rzeczy typu spodenki krótkie, jeżeli chodzi właśnie o dolną część ubioru, krótka spódniczka, zwykła spódnica i sukienka. Do tego sandały i klapki na przebranie. Nigdy nie biorę, rzadko znaczy się biorę buty na obcasie, bo to naprawdę nie idzie tego wynosić, a na pięć dni to nie ma co kombinować, więc wydaje mi się, że spoko. Dwa staniki, dwa stroje kąpielowe, trochę biżuterii, żele, balsamy, oczywiście różne kosmetyki. Jeżeli chodzi o majtki i skarpetki, to oczywiście po parze na każdy <laughs> dzień. Ale ja akurat skarpetek nie wzięłam, bo po prostu nie potrzebuję. Nie wzięłam sportowych butów, tylko właśnie sandały i klapki. Jeśli chodzi o chłopaków, ta sama zasada obowiązuje, więc parę bluzek, parę spodenek, um, parę butów, do tego klapki. Moi mili, my już prawie spakowani. Nie spałam północy, co zresztą widać, u mnie zawsze widać. A nie wiem, tak jakoś, tak jakoś nie mogłam zasnąć, wiecie jak to jest przed podróżą. No ale za pół godziny jedziemy na lotnisko.
Lot mamy dosyć długi, czterogodzinny prawie, więc um, połowa drogi do Europy. Dzisiaj jest środa i dzisiaj miałam nadawać, ale jak wejdę do samolotu i zacznę ten filmik właśnie edytować szybciutko dla Was, to jak dolecimy na miejsce, to już będzie bardzo późno wieczorem i w ogóle nie wiem, zanim będę miała możliwość po prostu tego wszystkiego dodania, to może być już niestety um, drugiego września. No ale to zobaczymy. Zobaczymy. Jak nie dzisiaj, to jutro będzie filmik. W każdym razie codziennie będę do Was nagrywała i składała te vlogi i starała się jak najszybciej to, um, to zmontować. Chciałam podziękować Wam, kochani, za wszystkie opinie, za wsparcie, za, no, za to, że po prostu jesteście, że wspieracie mój kanał, oglądacie reklamy. Dziękuję Wam bardzo. No i co? Ja się szykuję. Kochani, lecimy, lecimy, lecimy. Nasza flight jest o jedenastej. Jedna rzecz, której zapomniałam Wam powiedzieć, więc ja dzisiaj nie pracuję, ale muszę na wakacjach pracować. To znaczy nie muszę, ale chcę, bo chcę zaoszczędzić trzy dodatkowe dni, które mam do końca roku, w razie czego, gdyby się coś stało, bo nie ma to oddzielnego urlopu, jeżeli chodzi o jakieś L cztery czy coś takiego. I teraz tak, chciałam Wam właśnie powiedzieć, że trzech z moich dealerów, których obsługuję w pracy, jest w Luizjanie. Huragan Ida, Ida przeszedł, Aida, my to tak mówimy, przeszedł i, i zrobił tam jakieś spustose-, spustoszenia, więc ja muszę zadzwonić do naszych dealerów. Często właśnie dzwonimy, bo ostatnią rzeczą, którą osoby, które biorą od nas kredyt, znaczy nie osoby, bo my właśnie nie udzielamy osobom fizycznym, tylko podmiotom gospodarczym. Więc ci właściciele tych dealershipów dużych, ostatnią rzeczą, którą by chcieli, jest telefon od właśnie a, komornika. Ja to mówię komornik, ale to jest moja funkcja w banku jest dużo bardziej skomplikowana i tego komornikowania i wyciągania należności to jest naprawdę w sumie mało ogólnie. Bardziej jest takie y, sprawy związane z sales, y, sprawy związane z na przykład zmianą tytułu, zmianą y, rodzaju spółki, nie L L C, albo na przykład y, inna spółka z ograniczoną odpowiedzialnością albo inna. Więc um, ja mam trzech dealerów w Nowym Orleanie, którzy prawdopodobnie y, w jakiś sposób mogli być Poszkodowani przez ten huragan, dlatego że byli właśnie w tamtym miejscu, gdzie, gdzie to ten huragan uderzył, więc od dzisiaj zaczynamy tak zwaną kampanię. Wczoraj mieliśmy nieplanowany call z moją szefową i tak śmiesznie, bo ja wczoraj miałam wałki na głowie, pokazywałam Wam na Instagramie. <laughs> Miałam wałki i zobaczcie, jak ja, jak ja, ma, ja mam takie włosy miękkie, że wystarczy, nie musi być duża wilgoć, te włosy kompletnie proste. To są, to są włosy po wałkach. Po prostu odbijają trochę od góry, no, no rzadko kiedy mi się mocno skręcą. Nawet jak się skręcą, to trzymają tylko parę godzin. Dzisiaj zaczynamy kampanię, ale jutro będę dostępna już na online, więc podzwonię jutro. W zasadzie zaoferowałam się, że przed lotem, bo mamy lot na jedenastą rano, że wykonałabym te telefony, ale ona powiedziała, że nie ma takiego problemu, nie ma, nie ma takiej potrzeby, jest ok. No więc wpierw muszę się zapytać naszym sales rep, czy już wyciągnęli rękę do dealerów, bo dzwonimy właśnie tak zwany courtesy call, czyli dzwonimy, żeby się dowiedzieć, czy i jak, w jakim stopniu ponieśli straty, jeżeli byli um, na przykład, czy, czy zwiało cały dealership. Miałam w przyszłych lat takie przypadki, że dosłownie zmiatało dealerów z powierzchni. No i wtedy dlatego mają te ubezpieczenia i to wszystko powinno być pokryte. My nie możemy finansować dealera, który ma łodzie, bądź też um, R Vs albo inne rzeczy bez, bez ubezpieczenia. I to ubezpieczenie nie muszą brać od nas, ale muszą te, mogą też indywidualnie sobie załatwić taniej, jeżeli jest im taniej. Więc zawsze wykonujemy do nich telefon, pytamy się, czy wszystko jest ok, czy coś im nie potrzeba. Staramy się być tacy bardziej wyrozumiali, jeżeli chodzi o paymenty, o zapłatę nam, jeżeli się tym bardziej coś stało. Po prostu martwimy się o ludzi jako o ludzi, czy wszystko jest ok. Przeszliśmy przez bramki. Super, super check-in. Posadzili nas nawet w tym Spirit, najtańszych liniach lotniczych, posadzili nas nawet razem, więc jesteśmy happy. Um, tutaj trzeba mieć tylko backpacki. Niestety za wszystko się płaci. To jest rozmiar backpacka, to jest mała walizeczka.
I <laughs> nie wiem, jak ja to robię, zaraz ktoś mnie zapyta. Na pięć osób mogłabym mieć pięć plecaków, bo Pawełek płaci za bilet. Ale zmieściliśmy się w cztery. To po co brać? No. Także, no. To by było na tyle. Linie Spirit Airlines, którymi lecieliśmy w drodze na nasze wakacje, są takie niby najtańsze. Te bilety nie były najtańsze, ale rzeczywiście widać różnicę w serwisie, więc Spirit Airlines ma to do tego, jeżeli przyuważyliście, nie ma w ogóle żadnych telewizorów, nawet głównych, nie wiem, może w większych samolotach jest, ale tutaj nie było. Nie ma telewizorów, podstawowe stoliczki. Wyobraźcie sobie, że na trzy godziny pięćdziesiąt minut lotu nawet wodę trzeba było kupić. Nic nie ma za darmo, oni strasznie koszą na wszystkim i są z tego znani. Tak więc za dwie paczki chipsów, kawę dla Jamesa, jedną wodę, dwie kole i moje winko zapłaciliśmy dwadzieścia sześć dolarów. Generalnie w U S A loty międzykrajowe nie dają Wam żadnego sandwicha, żadnej kanapki, niczego tak jak w Europie. Coraz bardziej to wszystko pookrajali. To nawet przed pandemią, to już się zaczęło tak około siedem osiem lat temu, że naprawdę wszystko trzeba było kupować na dłuższe loty. No ale w drugą stronę lecimy United, więc mam nadzieję, że serwis będzie lepszy i z tego co wiem, United daje jakieś drobne snaki i wodę, kawę, herbatę i napoje do picia.